Witam. Dziś zajmiemy się tematem niepracującej linki w Skodzie Fabii 2, przez co ręcznego praktycznie nie ma. Linka chodzi prawa w bardzo małym zakresie, ale ręcznego prawie nie ma. Samochód stoi na małej górce, ale ogólnie ręczny działa bardzo słabo, także zajmiemy się dzisiaj tym tematem. Jak widać, popuściłem już regulację ręcznego, która znajduje się wewnątrz auta. Regulacja jest na kluczyk dziesiątkę. Także przystępujemy do demontażu kół, zdjęcia bębnów i zobaczymy, jak wyglądają okładziny z tyłu i zajmiemy się tematem linki.
Tak, bęben mamy zdjęty. Okładziny wyglądają nieźle. Posmarowałem już prowadzenia lekko olejem, ponieważ pełno tutaj pyłu i wszystkiego. Okładziny wyglądają jeszcze nieźle. Linkę mam już wyciągniętą. Wchodzi ona w prowadzenie w tą rurkę tutaj. Żeby ją wyjąć, trzeba po prostu energicznie szarpnąć. Oczywiście w środku należy ją odczepić z mocowania od regulacji. I linka wychodzi. Prawdopodobnie linka nie chodzi, gdyż w tym miejscu jest lekko przegięta. Mechanicznie prawdopodobnie mocowanie zostało za mocno zaciśnięte i linka była lekko zgięta. Naprostuję to, posmarowałem lekko olejem. Linkę mam puszczoną już do góry.
Wisi sobie przywiązana prowizorycznie do klamki. Daję tam lekko oleju.
Także mam nadzieję, że uda ją się rozruszać. Jak nie, to zwyczajnie pojadę, kupię nową. Profilaktycznie ściągnąłem też drugą stronę. Tutaj sytuacja wygląda podobnie, ale zauważyłem, że okładziny są dużo grubsze, czyli praktycznie prawa strona musiała lekko trzymać. To na pewno też wpływało troszeczkę na spalanie. Także tą stronę wezmę, oczyszczę, wydmucham. Tutaj linka chodzi bezproblemowo, ale też chyba wezmę ją, wyciągnę i profilaktycznie przesmaruję. Po prostu jak już mam rozebrane, to grzechem jest tego nie zrobić.
Udało się linkę rozruszać, działa płynnie. Przy okazji podregulowałem okładziny. Tutaj za pomocą tego rozpieraka, który się wbija z góry i okładziny się rozszerzają. Teraz linkę montujemy z powrotem. Prowadzenie. Wciskamy do samego końca. Wpychamy, aż ten plastik dojdzie do końca rurki. I wtedy założę bęben, wejdę do środka i będę naciągał i sprawdzał, jak ręczny wysoko chodzi.
Ręcznie podregulowany. Bierze na około szósty ząbek. Powinien brać niżej, ale bębny już są trochę zjechane. Szczęki też nie są już całkiem najnowsze, ale hamuje równo. Mam do Was takie pytanie, czy u Was też prawa linka troszeczkę bardziej wystaje niż lewa? Czy ten egzemplarz po prostu ten typ tak ma? Jeśli możecie, to udzielcie mi odpowiedzi w komentarzach na ten temat. Hamulec działa elegancko, pedał hamulca nożnego też podniósł się, bierze zdecydowanie dużo wyżej niż poprzednio. Także to by było na tyle. Jeszcze na koniec działanie hamulca. Także spokojnie samochód na tym szóstym ząbku blokuje już koła. Także myślę, że naprawa ręcznego była skuteczna. Cześć.